Pewnie się zastanawiacie, dlaczego ja jestem tak na ciemno ubrana, a to dlatego, że musiałam tak, wiecie, wyglądać, żeby się skradać, ponieważ śledziłam Krysię i jej nowego kolegę, chłopaka, nie wiem jak to nazwać, to jest chłopak z sąsiedztwa i oni sobie patrzyli tam przez okno, on patrzał na nią, a ona na niego. I słuchajcie, ja zabroniłam Krysi tam patrzeć i żeby się uczyła, a ona co zrobiła? No po prostu wyszła sobie z domu i wiecie, gdzie ona sobie poszła z tym chłopakiem? Do tego nowego, nawiedzonego, strasznego domu, który jest tam w tyle, zobaczcie! Ten dom jest mega straszny, tutaj jest upiornie, zobaczcie, są jakieś groby, cmentarze, ale co jest najciekawsze, to to, że Krysia lubi takie rzeczy i mogło jej się tutaj spodobać, ale kto nie widział, niech zobaczy, bo ja do tego domu weszłam i szukałam Krysi oraz jej kolegi. Niestety ich nie zastałam, więc nie mam pojęcia, gdzie oni są, ale wpadłam na pomysł, żeby iść do domu tego chłopaka i może znajdę jakieś wskazówki, bo słuchajcie, nie było ich przez całą noc. Pięcioraczki zostały u swojej koleżanki po imprezie halloweenowej szkolnej w domu. Krysia na nią nie poszła. W ogóle ja jestem w szoku, że ona nie chciała iść na imprezę halloweenową. Przecież oglądaliście odcinek, jak ona widziała, że w szkole i tak dalej jest sala balowa halloweenowa, to ona się tak cieszyła i mówiła, że się najpiękniej ubierze, a tymczasem ona w ogóle nie poszła, nie powiedziała mi o tym i się spotkała z jakimś kolegą. Wolała się z nim spotkać niż iść na imprezę. No coś tutaj jest nie tak, ten chłopak jest jakiś podejrzany. Więc poprosiłam, żeby pięcioraczki zostały na noc u koleżanki po tej imprezie, a Krysia nie wróciła. Tyle, że wiecie co, ja się w ogóle o Krysie nie martwię, bo ona zawsze sobie da radę. No ale wiecie, no muszę ją znaleźć, bo nie wiem, o co chodzi, czemu ona się gdzieś, gdzieś po prostu szwenda z tym chłopakiem jakimś, kim on w ogóle jest? Muszę się tego dowiedzieć, także oglądajcie ten odcinek do samego końca, zostawcie łapeczkę do góry. No i ja się chyba zaraz już przebiorę, no przecież już nikogo nie śledzę, nawet nie wiem, gdzie oni są. Tutaj jest ich dom. Może wejdę, co? Zadzwonię. Halo, jest tu ktoś? Nie wiem, no tego chłopaka. O, chyba że Krysia tutaj się chowa. Ej, no właśnie, czemu ja o tym nie pomyślałam? Tylko że przecież ja za nimi szłam. Przecież ja w ogóle nie <laughs> widziałam, żeby oni stamtąd gdzieś odeszli. Nie no, nikt mi nie otwiera. I sprawdzę, czy otwarte. Co wy o tym myślicie? Mam wejść do środka? Napiszcie w komentarzu, widzowie. Dobra, uwaga. Trzy, dwa, jeden, wejdę. Drzwi się otworzyły. Halo, dzień dobry, jest tutaj ktoś może? Jakie biuro. Ej, oni chyba są bogaci. Halo, dzień dobry. Ale ładne mieszkanie, ładny dom. Wow, jaka kuchnia! Ej, dobra, nie będę tutaj zwiedzać, nie no, bez przesady. Ja tutaj przyszłam poszukać jakichś wskazówek. W ogóle zepsuł mu się skin, nie wiem dlaczego. Mam takie rozmazane, ale nie zwracajcie na to uwagi. Ja się zaraz przybiorę w swoją bluzeczkę, zaraz wam też opowiem coś. Ale teraz znajdźmy jakąś wskazówkę. Gdzie tutaj może być pokój tego chłopaka czy coś? Patrzcie, jaka sofa!
Ej, totalnie kosmicznie duży jest ten salon. Co tu jest grane? Ej, dobra. Tu chyba nie ma żadnego pokoju jego. Tu jest jakaś łazienka. Tutaj coś takiego. Jakieś, jakieś zakupy? Ale oni są bogaci. Ej, serio? Ale dlaczego jego rodziców nie ma? Oni chyba wyjechali. Tu jest jakiś pokój. Dobra. Ale nic nie widzę. Muszę znaleźć jakieś wskazówki. Jakieś wskazówki. Tutaj jest łazienka. No w łazience nie będę nic szukać. A tutaj? Tutaj jest jakiś pokój. Ej, czekajcie, to z tego pokoju. To z tego pokoju on patrzył na Krysię. Tutaj był. Czekajcie, zaraz coś znajdziemy. Zaraz coś tutaj znajdziemy. Jest jeszcze gdzieś tutaj? Nie, już dalej nie można iść. O nie, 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 muszę przeszukać te szafy, muszę przeszukać te szafy. Ja się dziwnie czuję, jak mam tutaj coś przeszukiwać, ale muszę, muszę coś znaleźć, muszę znaleźć jakąś informację. Jest, widzowie, tutaj była w tej szafce nocnej książka jakaś. Taki zapis. Ej, czekajcie, tutaj jest coś napisane. Co? Tutaj są jakieś numery kontaktowe? Do cioci, babci? Okej. Ej, co jest? Czemu ma tyle numerów kontaktowych? To oznacza, że co, że on nie ma rodziców? Że ma tyle numerów, babcia, ciocia, wujek? O co chodzi? Dziwne, dobra. Ale może tak ma sobie zapisane, no nie wiem. W każdym razie tutaj jest napisany jakiś kod do domofonu. Kod do domofonu cztery cztery siedem siedem. Dobra, i tutaj jest napisane piętro piąte. Aha! Oni mają mieszkanie jeszcze w Berry Avenue. No wiedziałam, że to są bogacze. Wiedziałam, że to są bogacze. Mają dodatkowo dom na Berry Avenue. Czajcie to? Ej, wezmę tą książkę. Albo wiecie co, zrobię sobie zdjęcia jej, bo tam jest kod do domofonu. Może uda nam się wejść, może oni tam są, w tym mieszkaniu. Hmm, no dziwne, no bo gdzie indziej? Przecież ich tutaj nie ma. A Krysia też nie jest taka, wiecie, głupia, że tak powiem. I na pewno nie ukrywałaby się w domu, który jest obok nas. Ale dlaczego ona chce się ukryć? No właśnie, pewnie zadacie mi to samo pytanie. Ej, tutaj jest jeszcze jakieś biuro. Może na komputerze coś sprawdzę. Czekaj, czekaj. Dobra. A tu jest jakieś hasło. Nie znam hasła. Dobra, nie będę komuś grzebać. Wychodzę stąd, zamykam. Mnie to wcale nie było. Muszę jechać teraz do centrum miasta i tam muszę zrobić jakieś rozeznanie w terenie, ponieważ okazuje się, że kolega Krysi, a właściwie jego rodzice chyba, mają też mieszkanie, więc mogą oni tam być. No i sprawdźmy sobie. Wzięłam sobie jakieś takie fajne autko. Jadę cały czas na czarno i to może dobrze. Nie będę się na razie przebierać, ale wy, widzowie, jeśli chcielibyście mieć fajne koszuleczki z mojego sklepu, to wam zaraz pokażę, bo zobaczcie, możecie sobie mieć takie fajne koszulki, jak ja mam. Kiedy sobie wbijecie tutaj w klasyczne koszule, wpiszecie PatiX, to zobaczcie, ile ja mam różnych fajnych, kolorowych koszulek. Zapraszam was na moją grupę z Robloxa Team PatiX, tak się nazywa.
Jest też świąteczna, jest halloweenowa i są różne topy i nie tylko bluzeczki białe, różowe, jakie tylko chcecie, więc zapraszam Was, możecie napisać w komentarzu, jaką chcielibyście kolejną bluzeczkę, a ja taką zrobię, ale na razie się nie przebieram, bo e, ta stylowa moim zdaniem jest ok, nie rzucam się tak w oczy, a Krysia zaraz zauważy moją bluzkę, więc na razie tak zostanę, to jest dobry pomysł. Okej, ruszamy w kierunku Brookhaven, widzowie. No i zobaczymy sobie, czy tam będzie Krysia. Widziałam ostatnio, że ten odcinek mega wam się spodobał, że Krysia poznała nowego kolegę, ale ja mam co do niego wątpliwości, jakiś taki dziwny dla mnie jest, bo najpierw mówił, że się nie znają, a nagle zniknęli razem. Co to jest grane w ogóle? Skoro się nie znają, to jak oni mogą znikać razem na tak długo? Dobra, powoli dojeżdżamy. Jestem tutaj koło piekarni i słuchajcie, tutaj jest ten apartamentowiec w Berry Avenue. A w ogóle zobaczcie, jak to jest pięknie halloweenowo. Możecie też zobaczyć na moim kanale, nagrywałam Halloween na Berry Avenue i różne inne rzeczy. Fajnie, fajnie tutaj było, ale okej, dobra, ja teraz muszę znaleźć Krysię, yy, bo inaczej będzie kiepsko. Zobaczcie, jaki piękny jest ten apartamentowiec. Tylko ciekawe gdzie? Gdzie to będzie? Tam było coś napisane, że jakieś piętro, ale już dokładnie nie pamiętam. Jakie dynie i zobaczcie, jak tutaj się prezentuje. Halo, halo, dzień dobry, no serio, akurat nikogo na recepcji nie ma. Chciałam się zapytać, czy nie widziała dwójki małych dzieciaków, które po prostu robią sobie jakieś chowanego i się przede mną ukrywają. No ale niestety tutaj nikogo nie ma, jak zwykle w ochronie, nikogo nie ma w bloku, pewnie ktoś jest na obchodzie. Nie można się nawet nikogo zapytać. Dobra, to ja będę sprawdzała po kolei. Idziemy tu. Może parkowanie. Czy oni by się ukrywali na parkingu? Nie, tu nie ma żadnego auta. O, tutaj są jakieś ślady. Ej, tu są jakieś ślady auta. Ale przecież ten chłopak chyba nie jeździ autem, on nie ma prawa jazdy, co? Dobra, tu jest wjazd. Okej, tutaj nic nie ma. To idziemy na pierwsze piętro. Musimy po kolei wszystko sprawdzić. E, tutaj. Jestem i co? Dostępne. Tu nikogo nie ma. Dobra. Tu nic nie ma. Jedziemy na piętro drugie. Wow, ale fajne halloweenowe rzeczy się wyświetlają tutaj, jak się zmienia piętra. Tutaj też nic nie ma. Dobra. Nikogo nie ma, nikogo nie ma. <laughs> Będę każde po kolei. Piętro trzecie. Yy, tu nic nie ma. Ja nie mogę, serio? Ja w ogóle tracę czas na szukanie Krysi. To jest w ogóle nie do pomyślenia. Dlaczego ona nie wzięła telefonu? Bym do niej zadzwoniła i problem byłby z głowy. Piętro czwarte. Nic tu nie ma. Ja nie mogę, serio, będę tak szukać. Idziemy teraz na piętro piąte. Chodźmy. <gasps> Kry... Krysia?
Mama? Co ty tu robisz?
E... Nie wierzę. Co, co wy robiliście przed chwilą? Co, co wy w ogóle tutaj robicie?
Skąd ty się tu wzięłaś? Odwiedziłaś nas?
Nie, bo ja się zastanawiałam, gdzie ty jesteś. Jestem w szoku, że cię znalazłam. Czemu ty nie wróciłaś do domu na noc?
No bo widziałam Że mnie śledzisz, kazałaś mi się uczyć i, i zasłoniłaś mi wszystkie okna, a ja nie będę tak żyć.
No dobra, przepraszam, że ci zasłoniłam okna, nie wiedziałam, że ten kolega jest taki ważny dla ciebie, no ale już uspokój się, dlaczego ty do domu na noc nie wróciłaś, przecież ty jesteś mała, mogło ci się coś stać.
No bo byliśmy gdzieś.
Wiem, gdzie byliście. Śledziłam was. Widziałam was w tym strasznym, nawiedzonym domu, a ty jesteś nieodpowiedzialny, że pozwoliłeś im ta- jej tam iść.
Ha! Mówiłam, że nas śledziła!
No. No i...
Dlatego wyszliśmy tylnym wyjściem właśnie.
Aha, to ty wyszłaś tylnym wyjściem?
Tak, bo widziałam cię.
Jak...
A Igor mi nie wierzył i mówił, że na pewno, na pewno nie jesteś taka y, szurnięta.
No, no dobra, jestem szurnięta, ale to dlatego, że się o ciebie martwię.
A jesteś!
Bo nie wiedziałam, co to jest za...
No tak, ale ty zawsze musisz mnie śledzić, ja nie mogę mieć swojego życia!
Możesz mieć swoje życie, ale chcę poznać tego kolegę. A w ogóle... Skąd ty się tu wziąłeś? Opowiedz mi coś o tym koledze. Chcę go poznać w takim razie, skoro to jest taki twój dobry kolega.
Jak chcesz go poznać, to po prostu chodźmy, siądźmy i sobie z nim pogadaj, a nie, a nie ja ci będę wszystko mówić. Masz go przed sobą.
No dobra, no. Ale ja nie wiem, czy on chce mnie zaprosić, bo ja w ogóle bym się jakoś przebrała, bo <laughs> jestem na czarno ubrana, bo was śledziłam. Ale nieważne. <laughs> Tak to się stało. Ej, Igor się zapytał, jak ja was znalazłam. No słuchaj, wiesz co, bo... A wiesz co, lepiej nie będę mówić, bo jak się dowiesz, że grzebałam w jego rzeczach, to będzie... Mm, dobra, lepiej...
Igor cię zaprasza na kawę.
O, super. Wow! Co to za mieszkanie? Ej, ty jesteś bogaty? Czy on jest bogaty? Wow! Ej, dobra, poczekajcie, ja zaraz wrócę, idę się przebrać, bo tak dziwnie się czuję, jak jestem ubrana w te czarne ciuchy już. Dobra, mogę się przebrać, ale... Ale cringe, widzowie, ale cringe normalnie, <laughs> ale cringe. Ja nie mogę, znalazłam ich, a moja córka jest chyba zakochana i ja jej robię właśnie siarę. Czy ja jestem tą mamą, którą zawsze nie chciałam być, czyli żeby, wiecie, być wyluzowana i tak dalej, a się okazuje, że... Mm, dobra, jest problem. Dobra, ee, dzieciaki, no to opowiadajcie. Chce pani coś do picia? No, poproszę. Naprawdę piękne mieszkanie, podoba mi się tu. Yy, ale Krysia, ty pamiętaj, że ty wciąż jesteś mała i jeszcze musisz mówić mi o wielu rzeczach. Muszę wiedzieć, gdzie chodzisz, z kim, co robisz.
Nie, ja już jestem duża.
Ja, ja nie mam siły, widzowie. Ja po prostu nie mam siły. Kawę, herbatę pani chce? Yy, kawę. Krysia, pomożesz yy, zrobić, czy... <laughs> Jak? Bo ja nie wiem, jak wy... Mm, teraz... Nie wiem... Nie, nie wiem, co <laughs> ja mam powiedzieć. Czy wy jesteście... Czy wy jesteście parą, Krysia?
Nie, to jest tylko mój kolega.
A dobra, bo ja...
Ju, czy ty zawsze musisz robić taką siarę?
<laughs> No bo ja nie wiem, jak ja mam to rozumieć, bo ja się tak Jeju, ale serio, ale cringe, co ja robię? Ja zawsze, ja zawsze chciałam być taka wyluzowana i w ogóle, ale teraz, teraz dopiero zobaczyłam, że jak, jak moja mama się o mnie martwiła, to teraz ją rozumiem, bo ja się martwię tak samo o pięcioraczki. O, dziękuję bardzo, jaka piękna kawa, w ogóle w jakim pięknym kubeczku tutaj, dziękuję, bardzo dobra. No dobra, no to co, usiądźmy sobie może tutaj i pogadajmy, jestem ciekawa, <laughs> co powiesz o sobie. Ech, dobra, Igor, przedstaw się, bo ja tam widziałam, wiecie, takie różne numery telefonów w tej jego książce. Muszę się zapytać go o rodziców. <laughs> Patrzcie, jak on siedzi, jak Kry... Krysia! Trochę kultury, Krysia, jak ty siedzisz?
Co?
Gdzie taka rozłożona? Dobra, mm, no to opowiadaj, co tam u ciebie, jak tam twoi rodzice, skąd się wziąłeś? No tak, jestem Igor, mam trzynaście lat, jestem z Live Together, mam rodziców. Uff, a ja już myślałam, że on nie ma rodziców. No to dobra, to wy, wychodzi na to, jakby był taki ogarnięty w miarę. Czy ja jestem spokojniejsza? Nie wiem, czy ja jestem spokojniejsza. Zobaczcie, ja jestem taka spokojna jak jakość mojej bluzki, która się rozwaliła. Nie wiem, co się stało na Berry Avenue, ale po prostu aż z, aż z tych nerwów popsuła mi się jakość bluzki, nie? No, nieźle. Ale pracują długo. Okej, rozumiem. No dobra, to słuchajcie, ja was przepraszam, Krysia, ale ty też powinnaś mnie przeprosić, że nie wróciłaś na noc do domu i nie wiedziałam, co się z tobą dzieje.
Nie będę cię przepraszać. Jakbyś mi niczego nie zakazała, to nawet bym nigdzie nie wyszła.
Dobra, ja nie będę z tobą dyskutować, bo ciebie...
Wszystko twoja wina.
Dobra, nie da się ciebie przygadać, nie będę z tobą dyskutować. W takim razie chodźmy razem na obiad. Zapraszam was na obiad, chodźmy do restauracji na obiad. No i zapomnijmy o tym. Możesz się kumplować z tym Igorem, ale ja chcę o tym wiedzieć. Gdzie wychodzicie, kiedy, o której i muszę wszystko wiedzieć. Dobrze?
Przemyślę to.
No, mam nadzieję, że pozytywnie rozpatrzysz moją prośbę. To chodźcie, idziemy na obiad. Piękny masz dom, piękne mieszkanie, w ogóle taki bogaty on jest, ja nie mogę. A pani też by coś o sobie opowiedziała? Mm, no, co ja mam <laughs> powiedzieć? Ja my...
Im mniej wiesz, tym lepiej żyjesz, serio.
A co? Co, że nasza historia jest jakaś niefajna, Krysia? Mamy pięcioraczki, mam siostrę Marylkę, ona ma bliźniaki, Paulinkę i Olusia. No i mam jeszcze Kubusia i ogólnie bardzo dużo dzieci. Także dlatego się tak martwię. No ale dobra, chodźcie, chodźcie na lobby. Zabiorę was na obiad. Będzie fajnie. Będzie super. Chodźcie.
Sorry za moją mamę, niestety taka już jest.
Ale już przestań, Krysia, dobra? Ja, ja spróbuję wyluzować, spróbuję być y, fajniejszą, wyluzowaną mamą. No ale co moja wina, że ja się stresowałam, że coś ci się dzieje, już nie przesadzaj. No, no po prostu się stresowałam.
Dobra, mamo! Już skończmy ten temat.
No dobra, no ale co no?
Zobacz, już się wieczór robi. Dobrze, że, że ty już wróciłaś, bo pięcioraczki zostały na noc u Kasi. A ty też chciałaś iść na imprezę halloweenową i nie poszłaś dla tego chłopaka. Dobra, ja już nic nie mówię, ja już nic nie oceniam, to jest twój wybór.
No tak, tak, ty musisz wszystko skomentować tysiąc razy, no tak.
No dobra, dobra, już nie będę nic komentować tysiąc razy, no. Chodźcie na obiad, zjemy sobie, poczęstujcie się, musimy rozluźnić atmosferę, są tutaj burgerki, są tutaj hot dogi, bierzcie co chcecie, zjedzcie sobie. Krysia, ale kociołka nie da się <laughs> zjeść, to tylko jest element dekoracyjny. Mamy sushi, mamy zupy, ja sobie zjem hot doga, no i usiądźmy sobie razem. Spędźmy ten wieczór razem. Mm, ale super, Igor, dzięki, że zaopiekowałeś się Krysią, ale i tak, i tak jest coś dla mnie podejrzane, i tak coś, coś on jest dla mnie podejrzany i coś, coś mi w nim nie gra, coś, coś, coś jest na rzeczy. Ja będę, będę to sprawdzać, ale Krysi na razie nie będę o tym mówić. Na razie tego nie słyszy, bo wyłączyłam mikrofon, więc na pewno będę go sprawdzać i będę miała na oku go. Będę miała cię na oku, Igor, pamiętaj. Dobra, to <clears throat> już włączam mikrofon. No to Krysiu, zjedzmy sobie, ale super wieczorek.
No jem, jem, no.
Mm. No. No i niedługo wracamy do domu. Dzięki, że widzowie oglądaliście i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, pa!